Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Rafał Baran z Życia na Filipinach, tak się nazywa ten kanał. Mam dzisiaj dla Was mega fajny odcinek, bo jestem w stanie Wam pokazać naszą nową inwestycję na Filipinach. Zaczynamy.
Dla tych, którzy są pierwszy raz na tym kanale, chciałbym tylko i wyłącznie wyjaśnić, że od siedmiu lat mieszkam na Filipinach. Założyłem tutaj rodzinę, mam wspaniałą żonę i wspaniałą córkę. Jeżeli interesuje Was życie na Filipinach, zapraszam do subskrypcji tego kanału oraz do śledzenia nas na takich portalach jak Instagram. W tym momencie udajemy się w kierunku Walencji. Walencja to górska miejscowość oddalona o dziesięć kilometrów od Dumaguete. Chciałem Wam pokazać ten kawałek drogi, ponieważ jest to kluczowy element pod naszą przyszłą inwestycję, którą zresztą zobaczycie za moment.
Okej, słuchajcie, ja już jestem na miejscu. Ach, miałem jakieś drobne problemy z GoPro, ale chyba się nagrywa, mam na taką nadzieję. Słuchajcie, jesteśmy na naszej nowej inwestycji, na naszej działce. Tak, słuchajcie, kupiliśmy kolejną działkę. W zasadzie to ją spłacamy jeszcze, ale to nie jest tak, że to jest wzięte na raty czy na cokolwiek, na jakiś tam procent, tylko po prostu y, od rodziny Christine udało nam się odkupić tą działkę i oni akurat powiedzieli tak, że spokojnie to możemy spłacać po prostu miesięcznie, albo tam co jakiś czas płacić większe pieniądze na to, no bo oczywiście nie mieliśmy gotówki tak od razu, żeby odłożyć tę całą działkę. Natomiast wyjaśnię wam sytuację, gdzie jesteśmy, bo to jest najważniejsza rzecz w tym momencie. Słuchajcie, ee, tak, tam jest Walencja, jakieś dwa kilometry w górę, tam jest Bacong, jakieś cztery pięć kilometrów w dół. To jest główna droga pomiędzy Bacong a, a Walencją. I na razie, jak widzicie, tutaj są tylko jeszcze dwa pasy, ale te pasy zostaną poszerzone do czterech pasów, tak jak jechaliśmy tamtą wcześniejszą drogą, którą była główną drogą pomiędzy Walencją a Dumaguete. I tam oczywiście jest dużo większy ruch niż tutaj, ale uwierzcie mi, że ten ruch się tutaj zwiększy, bo budują całą obwodnicę Dumaguete, więc tędy będzie szedł ruch. Tak, kupiliśmy tą działkę, bo Christine tutaj ma swoje, tam gdzie widzicie te domki postawione, to to jest tak naprawdę Christine już działka i ona ma tam swoje chyba bodajże około dwustu metrów kwadratowych. No i oczywiście, jak to zawsze bywa, ktoś z rodziny zaofer-, zaoferował nam, że może sprzedać swoje kolejne dwieście metrów. Więc tak szybko pomyśleliśmy, kurde, to jest całkiem niezła inwestycja, ponieważ oczywiście nie chcemy tutaj domu budować, nie chcemy tutaj budować innych domków na wynajęcie czy cokolwiek innego. Chcemy tutaj zbudować, słuchajcie, coś do wynajęcia. Co to będzie do wynajęcia? To będzie zaraz. Ale na razie skupmy się na działce. Czyli na ten moment tak naprawdę mamy tutaj czterysta metrów kwadratowych. I te czterysta metrów kwadratowych chyba bodajże zaczyna się tutaj. Tutaj nawet gdzieś powinien być chyba Taki wstawiony słupek, o ile dobrze pamiętam. O, słuchajcie, nawet nie wiem gdzie. Ale tak czy inaczej, słuchajcie, działka nie jest liczona od, od drogi, jest tylko liczona tutaj kawałek dalej. Czyli y, to, co oni już i tak mieli jakby w, w planach, że przedłużą, pogrubią, poszerzą tą drogę, to to oczywiście będzie zrobione. Nie wiem, gdzie jest teraz ten słupek. Dobra, nieważne. Tak czy inaczej, mamy już całe papiery na to. No i ta działka idzie, słuchajcie, tam do końca. Te bambusy są na naszej działce. Wszystkie. No może dziewięćdziesiąt procent, bo tam chyba gdzieś tam wyrasta gdzieś w drugą stronę. I ta działka się ciągnie tak. Te domki, co też są postawione na naszej działce. I w zasadzie nasza działka, z tego co pamiętam, to jest gdzieś do praktycznie tego, tego domku. Tego murowanego domku, co tutaj widzicie. I na razie oni jeszcze korzystają z tego. O tym zresztą za chwilkę wam powiem, o tych takich kotydżach, co oni tutaj budują, bo to też jest ciekawy temat, ale po prostu chcę wam pokazać tą działkę. Więc teoretycznie możemy wyciąć te wszystkie bambusy, możemy je wykorzystać, one są nasze. I o, i działka jest do końca tego. Nie wiem, gdzie jest ten słupek. Muszę kiedyś po prostu oznaczyć te słupki, przywieźć taki, przywieźć taki spray i je po prostu zamalować na jakiś kolor fluorescencyjny, bo zawsze ich nie mogę znaleźć. No ale tak czy inaczej, słuchajcie, od tamtąd taki kawałek, tak jak wspomniałem, to jest czterysta metrów kwadratowych, czyli już takie powiedzmy dwadzieścia na dwadzieścia z tego co pamiętam, tak? Matematyka mnie nie myli. E, więc to już jest nieźle i to jest w takim właśnie chyba kwadracie, może troszeczkę bardziej prosto, prostokącie, bo to jest chyba troszeczkę dłuższe niż szersze, e, ale działka jest naprawdę bardzo fajna pod inwestycje. I oczywiście zastanawiamy się nad tym, co zrobić dalej, ponieważ e, jest taka sytuacja, że no oczywiście na razie spłacamy tą działkę. Podejrzewam, że spłacimy ją no na pewno do końca tego roku. No i co dalej? Oczywiście, aha, też pytanie, <laughs> też odpowiedź dla tych wszystkich, którzy oczywiście zawsze narzekają, bo zaraz napiszą w komentarzach: Rafał Baran, co ty tam pieprzysz, przecież tak nie możesz kupić działki. No oczywiście, że nie mogę kupić. Ja kupiłem tą działkę, albo inaczej, moja żona kupiła tą działkę. I na tym skończymy dyskusję na ten temat, bo jak pewnie wiecie, obcokrajowiec nie może kupić działki na Filipinach. Ale tak czy inaczej, kupiliśmy tą działkę i ta działka jest, słuchajcie, bardziej pod przyszłość dla Emilii, a nie dla nas. Tak czy inaczej, na razie jest na imię i nazwisko mojej żony i pewnie tak pozostanie, chociaż bardzo możliwe, że e, kiedyś to przepiszemy na Emilię i taki, powiedzmy, to będzie nasz delikatny plan emerytalny, może coś na jej edukację. I teraz wam powiem, co jest kilka opcji, co możemy zrobić z tą działką i piszcie w komentarzach, co uważacie za najlepsze. Oczywiście pierwsza opcja, taka najprostsza i najbanalniejsza, można powiedzieć, i to, co można zrobić na Filipinach, to na przykład wystawić po prostu ogromne ogłoszenie tutaj na froncie i napisać do wynajęcia long term, na przykład kontrakt na dwadzieścia lat i ktoś wynajmuje to na dwadzieścia lat. To jest pierwsza opcja. Kolejna opcja, co możemy zrobić, to wyczyścić tą ziemię Wyrównać, możliwe, że nawet wylać beton tutaj gdzieś w jakimś taką, zrobić takie alejki i wybudować pomieszczenia do wynajęcia na takie małe filipińskie biznesy. I to jest chyba jedna z lepszych opcji na dzień dzisiejszy, którą przynajmniej tak mi się wydaje, ponieważ możemy ich tutaj, podejrzewam, że postawić z osiem, dziesięć do wynajęcia nawet, tak mi się wydaje. To jest bardzo prosta konstrukcja. Ja w ogóle za chwilkę pojadę i pokażę wam, jak one wyglądają. Ale jaki jest zamysł tego? No dobra, akurat kogut tu jest. Jego nie będzie w przyszłości na sto procent. Ale ogólnie wybudować je i wynajmować. Wynajęcie takiego jednego domku na biznes, powiedzmy bardzo małego, na Filipinach to jest nawet około dziesięć tysięcy peso, czyli to jest jakieś osiemset złotych na polskie. Jeżeli byśmy mieli, słuchajcie, dziesięć takich domków wybudowanych tutaj, wszystkie by były wynajęte i to by było zrobione w takim bardzo fajnym kompleksie, że na przykład jest pięć różnych restauracji, pięć jakichś takich małych barów, jakieś takie barbecue, inne pierdoły, to tutaj Filipińczycy zaczną przyjeżdżać, bo będą wiedzieć, że to jest taki spot zrobiony tylko i wyłącznie pod właśnie, pod takie no, spotkania, takie jakby centrum, małe centrum, gdzie można właśnie kupić różnego rodzaju produkty. I to są też bardzo popularne e, miejsca, gdzie pod franczyznę to wykupują, wynajmują na przykład na parę lat, czy na przykład jakieś tam biorą sobie franczyznę, na przykład jakieś frytki, jakieś inne pierdoły. I słuchajcie, i to działa. W Dumaguete jest kilka takich miejsc i one są naprawdę bardzo popularne. Oczywiście to zależy, jak, czy są małe, czy są duże. To na pewno nie będzie jakieś wielkie, no bo tak jak mówię, strzelam, że maksymalnie jakbyśmy dziesięć tutaj postawili i w środku pewnie zrobili jakieś takie zadaszenie, żeby były stoliki i inne pierdoły. Możliwe, że to by działało. Ale to jest oczywiście plan jakiś taki dłuższoterminowy. Na pewno nie uda się tego zrealizować w tym roku i na pewno pewnie nie uda tego zrealizować w przyszłym roku, chociaż kto wie. Jeżeli będą pieniądze, to się oczywiście wszystko da zrobić. Tak czy inaczej, to jest druga opcja. I jeszcze jest trzecia opcja, która ostatnio mi wpadła do głowy. Czy na przykład po co budować betonowe te takie budynki do wynajęcia, jeżeli można to zrobić na przykład z tych kontenerów morskich. I to też jest jakaś opcja. Mój znajomy właśnie się dowiaduje, ile takie kontenery kosztują tutaj, bo przykładowo taka mała restauracyjka, co ona tam potrzebuje, jeden palnik i robi na przykład dwa rodzaje frytek i innych pierdół, to potrzebuje połowę takiego czterdzieści, czterdzieści feet kontenera. Czyli w takim jednym kontenerze teoretycznie dwie restauracje mogłyby się znaleźć, bo to jest takie po prostu tylko okienko, tam się nie kupuje w środku, tutaj się je na zewnątrz, więc po prostu ktoś tam kupuje w okienku, idzie sobie na zewnątrz siąść i wtedy sobie je. I to by było też jakaś opcja, no bo z kontenerami, hmm, z kontenerami jest o tyle łatwiej, że jeżeli ten biznes by nie wypalił, to te kontenery dalej możemy później sprzedać albo przestawić na inną działkę. Więc to jest jakaś opcja, muszę się dowiedzieć, czy to też jest jakieś ciekawe rozwiązanie, ile by to kosztowało. Wydaje mi się, że to akurat by było troszeczkę droższe na początek niż budowanie takich budynków, no ale wszystko zobaczymy. Muszę jakieś plany rozrysować, zobaczyć w ogóle, czy to się będzie opłacało, ile taka inwestycja dokładnie będzie kosztowała.
Chociaż nie wydaje mi się, żeby to były jakieś ogromne pieniądze, bo najprawdopodobniej udałoby się załatwić już kilku klientów, nawet przed wybudowaniem tego, którzy by już byli zainteresowani wynajęciem tego na przykład na przyszły rok. Tak przynajmniej mi się wydaje. I oczywiście, słuchajcie, zapytacie się, czy to na przykład miejsce tutaj jest turystyczne. No oczywiście, że nie jest to miejsce turystyczne, bo jak widzicie, to jest tylko i wyłącznie główna droga, gdzie dużo osób by się mogło zatrzymywać, ale na pewno nie turystów. My patrzymy to pod względem właśnie lokalnej społeczności, która będzie się tutaj zatrzymywała, tak samo obcokrajowców, którzy na przykład tutaj gdzieś mieszkają w okolicy, żeby na przykład iść do jakiejś dobrej kawiarni, kawy się napić, piwa się napić, czy czegoś innego. Ale oczywiście też, słuchajcie, bo to też, tak już myśląc długofalowo, po co wynajmować te budynki, jeżeli można założyć swoje jakieś tam małe restauracyjki? I to też jest na przykład dodatkowy pomysł na to, że jeżeli na przykład dwie takie, dwie takie małe restauracyjki nie byłyby wynajęte, to czy na przykład nie warto zainwestować tam pieniędzy, wynająć jakichś tam Filipińczyków, pracowników, żeby na przykład otworzyć to we własnym zakresie i teoretycznie na przykład powiedzieć, że to będzie tylko i wyłącznie jedno miejsce, które może sprzedawać alkohol w tym całym kompleksie. Wtedy mielibyście monopol na alkohol, nie? Dobra, to już przeginam może trochę, ale są takie inaczej rozwiązania, które po prostu chodzą mi po głowie. Napiszcie mi w komentarzu, które myślicie, że będzie najlepsze. Nie wspomniałem wam też o jednej ważnej rzeczy. Słuchajcie, to co jest po drugiej stronie, tam gdzie ten pan sobie tak siedzi, tam jest całe call center filipińskie. Bardzo dużo Filipińczyków podobno tam pracuje, więc podejrzewam, że jeżeli po przeciwnej stronie mieliby tutaj taki bar czy restaurację, gdzie naprawdę mogą zjeść, tak jak zresztą tutaj widzicie, ten mały chłopak tam sprzedaje. Hey! Don't be shy! On tutaj ma taką restauracyjkę, podejrzewam, że to jego mama ma restauracyjkę, ale oni tutaj to wybudowali. I to jest na terenie akurat znowu kolejnego brata Christine, który wydzierżawił im to za jakieś pewnie tysiąc, dwa tysiące peso miesięcznie, ten kawałeczek ziemi i że mogli tutaj postawić. Oni tutaj sprzedają właśnie takie filipińskie produkty, czyli normalna taka kantyna filipińska, gdzie macie jakieś różne produkty. <laughs> Wstydzi się i ucieka. Tak jak widzicie, jakieś właśnie mięcha, jakieś no spring rollsy, mięsa. Hi. I tak dalej. Więc oni to sprzedają, bo tam po drugiej stronie właśnie podobno tego chyba nie pod tą halą, tylko tam jeszcze gdzieś z boku. A i tam jest jeszcze właśnie to call center, sorry. To nie jest to wejście, tylko tam następne. I tam jest bardzo dużo osób i oni kupują, e, oni tutaj przychodzą i kupują od nich jedzenie. Więc jeżeli by tutaj taki kompleks powstał, To naprawdę to by było fajne. Zresztą tak czy inaczej czekam na wasze komentarze, napiszcie mi, co o tym myślicie, czy taka inwestycja ma sens. A ja w tym momencie jeszcze pokażę wam, słuchajcie, te cottage'e. Skoro jesteśmy tutaj. To są takie domki filipińskie, które są budowane w całości z bambusa. I od razu odpowiadając na wasze pytanie, nie, oni nie kradną naszego bambusa, który tutaj jest, tylko oni przywożą sobie już bambusa wysuszonego i zaimpregnowanego w jakiś tam sposób filipiński. Nie wiem dokładnie, bo nie gadałem z nimi. Tak czy inaczej, taki cottage bodajże, taki jak tutaj jest gotowy, sprzedają za około trzydzieści pięć tysięcy peso. Tutaj macie na dole przelicznik, ile to jest. To jest takie, takie ciekawe miejsce do no, posiedzenia. Myśleliśmy nawet z Christine, czy nie, czy nie kupić takiego od nich jednego i postawić na naszej działce tam w Walencji, tylko na przykład chcielibyśmy może troszeczkę innej konstrukcji, troszeczkę nawet większego niż ten. I zapytaliśmy się ich, czy okej, to słuchajcie, to powiedzcie nam cenę, jeżeli tak naprawdę możecie wykorzystać naszego bambusa. Czyli po prostu nie musicie kupować surowca, tylko, tylko z naszego bambusa to wytniecie. Koleś powiedział tak, zakrzywił się i mówi, słuchajcie, no w sumie to nam się to nie opłaca. Mówię, dlaczego? No przecież macie darmowy surowiec, nie? To na pewno będzie to taniej dla nas. No mówi, no teoretycznie tak, ale my kupujemy gotowy surowiec, e, który już przyjeżdża poobcinany, zaimpregnowany i tak dalej, więc my zanim to wytniemy, bo jak widzicie, to jest ogromna liczba chaszczy i innych pierdół, to minie ogromna ilość czasu i po prostu im się to nie opłaca. Oni wolą już, żeby surowiec przyjechał tutaj nie podocinany na wymiar, ale to tak jak widzicie, zresztą tam jest multum tego jeszcze, ale po prostu już taki mniej więcej gotowy i wtedy łatwiej im po prostu z tego zrobić i szybciej. Więc w sumie no, dziwię się, nie dziwię się. Myślałem, że może się uda to kupić wtedy za dwadzieścia tysięcy peso, na przykład, że wykorzystają ten surowiec, no ale niestety nie. A teraz słuchajcie, wracamy do centrum Walencji, bo chcę wam pokazać w centrum, jak właśnie takie domki do wynajęcia pod inwestycje są i one kosztują dziesięć tysięcy peso do wynajęcia. Zresztą wrócimy do centrum, pokażę wam, jak one wyglądają w środku, bo z tego co wiem, to akurat chyba dopiero co są zostały skończone, więc będziecie mogli zobaczyć dokładnie, jak to wygląda. Widzimy się za moment. No i słuchajcie, jesteśmy już w nowej lokalizacji. Zwróćcie uwagę, tutaj gdzie widzicie te wyjeżdżające samochody skręcające w lewo, w prawo i tak dalej, tam już jest skrzyżowanie i tam jest centrum Walencji. Dosłownie tutaj idzie się trzy minuty, dwie minuty do centrum Walencji i tam, gdzie są te drzewa, tam już jest ten główny park i całe centrum. Więc tutaj, uwaga, jak widzicie, są trzy takie tak zwane roll-upy do wynajęcia. Oni to nazywają roll-up, bo, bo od tego pojęcia, że się roluje tą powiedzmy przednią ścianę i można to wynająć. Tutaj są trzy już w zasadzie gotowe. To chyba jest już gotowe, tamto chyba jeszcze po lewej, po prawej trzeba wymalować. Pewnie zastanawiacie się, kto coś takiego wynajmuje. Słuchajcie, ogromna liczba Filipińczyków. Dlaczego? Bo nie muszą się martwić o to, żeby budować coś. Mogą wynająć to za dziesięć tysięcy peso, dziesięć jedenaście tysięcy peso, takie ceny są tutaj w Walencji. Miesięcznie oczywiście, czyli za osiemset złotych mniej więcej.
I wstawiają sobie tutaj meble, sprzedają swoje produkty, na noc zamykają i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście zwróćcie uwagę, że tutaj tak naprawdę są tylko i wyłącznie jest podpięty prąd. Pewnie internet tutaj będzie w przyszłości tak samo. Dodatkowo tam z tyłu, co jeszcze nie jest akurat gotowe, ale wam pokażę, no jest takie małe przejście i tam jest łazienka. Taka do, do współdzielona na te trzy akurat pomieszczenia. Natomiast jeżeli ktoś by chciał oczywiście restaurację tutaj na przykład, czyli potrzebuje mieć dostęp do wody bieżącej, żeby na przykład tutaj jakiś zlew postawić albo coś kuchenkę wstawić. Gaz oczywiście jest w butlach, więc pewnie można by tą butlę postawić z tyłu. Natomiast woda może być oczywiście podpięta, no bo to jest chwilka roboty, rurki idą tam na zewnątrz. Na razie oni tego nie robili, bo chyba jedno to już będzie wynajęte na aptekę, bodajże chyba w przyszłym tygodniu, tak mi ciocia powiedziała, bo to ona jest właścicielką tego, a dwa jeszcze są wolne. Nawet dzisiaj muszę, słuchajcie, napisać na grupie obcokrajowców, nawet jej powiedziałem, że słuchaj, zareklamuję ci to, bo może akurat ktoś z obcokrajowców chce na szybko coś takiego wynająć, żeby właśnie w Walencji ruszyć z jakimś tam swoim małym biznesem. I chyba nawet mam kilka pomysłów, kto by był to w stanie zrobić, więc zobaczymy. Tak czy inaczej pokazuję wam to, bo właśnie o coś takiego mi chodzi. Tylko że tutaj oczywiście są one troszeczkę duże, bo Filipińczycy tak, żeby zrobić taką małą restauracyjkę, to oczywiście potrzebują dużo mniej miejsca. Bo tak naprawdę jeżeli potrzebujecie zrobić jakieś frytki albo jakieś inne pierdoły, to oni to, słuchajcie, oni są w stanie to zrobić dosłownie prawie na jednej trzeciej tego pomieszczenia. Bo są takie miejsca w Dumaguete i one wtedy są wynajmowane oczywiście dużo taniej. I wtedy tych restauracyjek może powstać bardzo dużo. To jest tak zwany ten też street food, można tak powiedzieć, tylko że nieprzenośny. I teraz jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, bo pewnie się zapytacie, ile coś takiego kosztuje w wybudowaniu. Oczywiście nie znam dokładnej kwoty, ale z tego, co rozmawiałem z bratem Christine, to wybudowanie trzech tego typu pomieszczeń kosztowało ich około pół miliona peso. Tutaj macie przelicznik. Tylko że tak, mi się wydaje, że niepotrzebnie tutaj jest zrobiony drugi sufit. Tam na pewno by nie było potrzeba. Te pomieszczenia by były mniejsze trochę, może to inaczej zorganizowane. Tak czy inaczej, tutaj wam tylko rzucam tak orientacyjnie, ile kosztowało budowanie tych trzech pomieszczeń. Czyli teoretycznie, jeżeli ja bym sobie postawił tam, no, dziesięć takich, no to pewnie to wyszłoby z półtorej miliona. Albo może trochę taniej, no bo wtedy one by były bardziej połączone, więcej materiału by się kupiło, więc to by taniej wyszło. Nie wiem. Tak po prostu strzelam na dzień dzisiejszy, jakby to mogło wyglądać. Te pomieszczenia są spoko i one są na tyle duże, bo nawet jeżeli chcecie cokolwiek tutaj wstawić, to możecie na przykład, słuchajcie, pamiętajcie, nie musicie tego robić tak, że, e, <laughs> że klienci wchodzą do środka. Wy po prostu możecie sobie praktycznie ladę postawić na tym poziomie tutaj i cały storage, wszystko mieć z tyłu.
Za sobą, więc to wszystko na przykład apteka się tutaj zmieści, bo jeżeli będzie miała nie wiadomo ileś produktów, to tylko szafki się powstawia i wszystko będzie można wydać i zrobić. Więc to jest jakaś taka ciekawa rozwiązanie. A po prostu wam opowiadam o tych właśnie pomysłach. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, bo o tym w sumie nie powiedziałem, a mogłem powiedzieć na samym początku, ale nie chciałem. Pewnie wszyscy czekacie na tę informację, ile zapłaciliśmy za ziemię, tą, którą kupiliśmy. No więc mogę wam powiedzieć tak, że za ziemię zapłaciliśmy dużo mniej niż na przykład za nasz samochód, a za samochód zapłaciliśmy niecałe pół miliona peso. Nie mogę wam podać dokładnej ceny, bo to też by było nie fair w stosunku do rodziny Christine, bo ona sprzedała nam to dużo taniej niż cena rynkowa. Ale to też było związane to z tym, że my zgodziliśmy się od razu, żeby to kupić, a po drugie to, że ten był kawałek, słuchajcie, dwieście metrów kwadratowych. Więc jeżeli ktoś na przykład kupował pod inwestycję, no to dla niego to jest za mało. A to, że my mieliśmy ten drugi kawałek, no to jest tylko i wyłącznie lepiej dla nas. My byliśmy tym bardziej zainteresowani, żeby to kupić. Ale tak czy inaczej, słuchajcie, ceny w Walencji za ziemię są w granicach obecnych około dwa do trzech tysięcy peso za metr kwadratowy. To są naprawdę bardzo wysokie ceny. Oczywiście my zapłaciliśmy dużo mniej za to, ale to tylko i wyłącznie, tak jak mówię, po znajomości i dlatego, że to był mały kawałek, który ktoś po prostu chciał sprzedać szybko. I też Wam powiem jako ciekawostkę, właśnie przygotowuję materiał odnośnie nieruchomości na Filipinach, czyli ile kosztuje ziemia na Filipinach, jak nie zostać oszukanym, jakie dokumenty powinno się sprawdzić przed kupnem ziemi i tak dalej, i tak dalej, ile kosztuje prawnik, ile kosztuje notariusz. To wszystko będzie wyjaśnione. Ten filmik chcę przygotować tak, żeby był idealnym poradnikiem od A do Z, żebyście wszystko wiedzieli, ale to już będzie, podejrzewam, że dopiero w przyszłym tygodniu. Okej, słuchajcie, ja się zbieram, jadę już do Dumaguete, pewnie zacznę montować ten filmik i dzisiaj wieczorem go zobaczycie już na kanale, bo dzisiaj jest wtorek. Christine gdzieś jest z Emilią w Walencji, z ciocią i jeszcze z Dudu oczywiście, gdzieś pojechali samochodem. Nie wiem gdzie, szukałem ich, ale ich nie ma. Tak czy inaczej, bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmiku. Dajcie mi znać w komentarzu, czy Wam się podobał. Dajcie mi znać w komentarzu, co myślicie o tego typu inwestycji na Filipinach. Pomijając już to, że ja oczywiście nie mogę być właścicielem, bo wiem. Chodzi tylko i wyłącznie o to, czy myślicie, że to ma sens się udać, czy nie. Czekam na Wasze propozycje, może inne rozwiązania, o których byście myśleli, że mogłyby się sprawdzić w tym miejscu. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za wsparcie na Patronite, dziękuję za wirtualną kawę i dziękuję za Wasze komentarze. Widzimy się za parę dni w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, pa!